12:30, a co to pączki będą?
Nie, zgadnij.
No nie wiem, co to będą, jakieś oponki.
Nie.
A co to jest?
A zgadnij.
Dziurka, kluska, to kluski z dziurką tak zwane, tak?
Kluski śląskie, kochanie. Tak, tak zwane kluski z dziurką, kluski śląskie.
No, ale brudne.
O Jezu, brudne, bo zaraz będę drugą porcję robić, bo przecież ty to sam wszystko zjesz.
Skrobiasz.
No.
I co tam?
Także dobrze.
A ty w jednej sukience od rana? Nie przebierasz się?
A co mam się przebierać?
Ja myślałem, że ty na przykład do śniadania się przebierasz, do obiadu się przebierasz.
Ty tak myślałeś, a ty ze mną nie mieszkasz tutaj.
No tak, bo każdy chce cię oglądać w różnych sukienkach z lafanka.pl.
No właśnie.
<laughs> O, co pijesz?
Pozdrawiam właśnie wszystkich. Matcha. Matcha genialna.
Co to jest matcha?
Herbata.
To jest ta słynna matcha lawendowa.
No, pyszna, pyszna.
Czekamy na jakąś współpracę. Może nam wyślą karton matchy. Albo kawę, albo herbatę. Wszystko bierzemy, wszystko reklamujemy, szczególnie jak jest polskie i dobre.
Jest naprawdę świetna. A to już do zmywarki. Ruś, ty zacznij rozpakowywać zmywarkę, kochanie.
Chlebek jeszcze, wczorajszy.
Przestań. I ja tutaj te...
No pokaż, pokaż. Nie, ale ty masz ładny tutaj krzyżyk.
O właśnie, to moje
Pokaż mi go z koroną. Z koroną, poczekaj, ja sobie zobaczę.
klejnoty mocy. Klejnoty mocy.
Patrzcie.
Krzyżyk z koroną. Niezły, nie?
No, czekaj, bo nie wiem, czy tak za bardzo widać, ale korona jest.
To od Marty.
Jo, ale ekstra.
Fajny, nie?
No, ale czemu ja takiego nie mam?
No nie wiem, uśmiechnij się do naszej tutaj królowej, która tworzy też takie różne klejnoty i korony i w ogóle.
Ja oczywiście mam takie piękne, zobaczcie tutaj.
No to czekaj, bo to tak, o, teraz widać, widać, dobrze widać.
Nawet w koszulce sportowej, prosto z Portugalii.
No właśnie, ja nie wiem, to dzisiaj to jakoś tak dziwnie.
No bo jest niedziela, więc ja zawsze na sportowo.
Więc ty jesteś w koszulce, tak.
Dobra, to coś dzisiaj jeszcze będzie oprócz tych klusek?
Jeszcze będzie kaczka zaraz, piersi z kaczki.
O, piersi będą, lubię piersi.
Z kaczki. I do tego jakaś suróweczka, pomyślę.
Z kaczki. O.
Pomyślę.
No pokaż te piersi.
Aresiu, z kaczki.
Z kaczki.
Ja sobie je przygotowałam tak. O tak. Proszę bardzo. Zaraz, właśnie, nawet dobrze, bo teraz je troszeczkę wyciągnę, żeby sobie odpoczęły po lodówce i później na patelnię i później do piekarnika.
Wyglądają cudownie. Tak. Czekamy.
Dobrze.